Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam was w kolejnym filmie z Avatara Frontiers of Pandora. I dzisiaj pójdziemy dalej z głównym questem. Spróbujemy zwiększyć więź Eywy. No tak jak widzicie, tutaj jest zadanie. Pośledzimy. Żeby Polana Światła połącz się z Eyłą przy drzewie głosów na planie światła, by przygotować się na więź z Ikranem. Jeżeli chodzi o questy dodatkowe, poboczne, to też je będziemy robić, nie bójcie się, ponieważ mamy ich sporo i są na mniejsze levele, jak my mamy teraz cały czas, więc trzeba będzie je porobić. Ale na początku chciałbym dostać Ikrana, wtedy te wszystkie poboczne questy zrobić. Są na bieżąco, bo patrząc na mapę, to teraz będzie duży quest chyba złapania Ikrana gdzieś w tych terenach. No, ta mapa jest duża, nie oszukujmy się. Na piechotę to by się tutaj, no, zesrała, nie poruszało. No i też trzeba porobić te pneumatyczne wieżyczki, tu jestem obok drugiej, widzę. Więc dużo pobocznych rzeczy jest do zrobienia. Totem Sarentu, o. Dużo pobocznych rzeczy jest do zrobienia. Tak czy siak. No live'ów niestety chyba nie będzie, chyba że spróbuję zrobić jeden próbny, ale to tylko tak na pół godzinki. Bo no jest problem, nie? Z live'ami na moim kanale teraz z powodu zmiany monitora, a nie zmiany internetu. I był problem, i to duży. Bo lagowało strasznie. Więc to jest to. Zakład pozyskiwania gazu alfa, w ZPZ, ale to jest odzyskane. Widzę, jak już tutaj korzenie rosną na tym, dobra. Więc połączmy się z Eyłą. To już? Co? Myślałem, że jakaś cutscenka będzie czy coś. No już klanu 2 na 5. Chyba 2 na 6. Umiejętności, coś nowego. Mamy 2 punkty umiejętności. Pójdźmy w wojownika dalej. To te 2 punkciki, podstawowe obrażenia. Bez więcej specjalnych strzał. Weźmy podstawowe obrażenia o 2, o 5%. To się przyda. Bardziej w mele pójdźmy jeszcze. No i ten survivalista się przyda też tutaj potem, że otrzymywane obrażenia są zmniejszone. Aha, to od roślin. No, sakwa lecznicza się przyda. Aha, okej. To też jest takie specjalne. A zdezorientować cel to jest takie najpóźniejsze, widzę. No dobra. To jeszcze jest nieznane wspomnienie. Czy co?
A, umiejętność przodków właśnie. Mamy dwie umiejętności przodków, więc na spokojnie. Spotkaj się z Naviką przy wejściu do kolonii ikranów. Komputerowy. Uuu. Tu jest ten! Kwiat Sarentu. Uuu. A główny quest jest gdzie? Tutaj. To my w takim razie dzisiaj porobimy sobie trochę pobocznych. Znaczy wczoraj zrobiliśmy poboczne, w sensie ostatnio. Więc dzisiaj pójdźmy dalej z tym głównym questem, zdobądźmy tego ikrana. Szybka podróż. Zdobądźmy tego ikrana, miejmy z głowy ten główny quest tak naprawdę. I wtedy poróbmy te side questy. Tak jak powiedziałem na początku, nie będę zmieniał zdania. No nie oszukujmy się, no przydałoby się mieć w końcu coś, można byłoby latać i się fajnie bawić, więc jeżeli takie questy było typu poleć pozamiataj, no to fajnie byłoby to ikranem porobić, więc trzeba przejść znowu całe gniazdo.
I cry tears for Zome as I grieve. It is my tribute.
Do you know what happened at Stoneblade Ridge? The hunter.
Can I help with something?
O, mogę odebrać po prostu. To. I pięknie, zdrowie lepsze. Wyposaż. Mogę ci sprzedać te stare rzeczy?
Let me know if I can help. I hope I have something you like.
No nie, to tak nie działa, ale mogę odebrać tego. Projekty. Jakieś wyzwanie mi się, widzicie, odblokowało.
Come back if you need more.
Dobra, teraz pójdźmy do ciebie, coś odbierzmy.
I met great grandmother in the Glade of Life.
Have a look then. Use it well.
O, jeszcze pisanie. Tik, i ty jeszcze.
Come to better yourself.
Ty nic nie masz.
Stay sharp, young.
Dobra, cicho bądź tam. Cyk. Projekty mamy jakieś fajne, więc może pójdźmy do stołu rzemieślniczego, gdziekolwiek on kurde jest. Tu jest.
Can those puny sky people wreak this much havoc?
Steam do mnie chyba zaczął dzwonić.
I do not believe it.
<laughs> Szal. Zdrowie jest 2788.
The sky people are no real threat. They are tiny.
Sensowe. Daj to.
That Sarentu is stirring up trouble.
Zdrowie 48, a z tym? 41, nie, dodaj 48. Odporność na obrażenia dystansowe, odporność przeciwko zwierzętom. O, i wykonaj w takim razie. Będziemy bardziej... Ręka w one.
Nie mamy nic tutaj, żeby coś zrobić. Prosta bransoleta. A, rękaw Koranu możemy zrobić, ale 15 tylko tego, to nie. I przepaska. Pas farbiarza. Co ja tu mogę zrobić? 30, to zróbmy to. 52. Dobra, wykonaj w takim razie. Co, nie wyszło? Wyszło, dobra. Teraz tak. Ubierz się w to i wyposażmy się bardziej w... Aha, bo ta sakwa musi być, bo to są na żywioły. Tylko zwierzętom się też przyda, dobra. Tu mamy tą starą zawieszkę, co mamy i tu sobie zmienimy modyfikację na to, żeby było bardziej Navi, bo to robi to samo, a lepiej wygląda z tym fantem. No i zajebiście wyglądamy, podoba mi się.
Is alone now, but that's only.
Dobra. I lecimy do etuwy. A jak ja ostatnio odblokowałem sobie jakiś schemat na łuk. Jadowity łuk Katangi. Kitangi. Gorejący długi łuk 28, 103. 32, tak samo, więc w sumie to nic nie zrobi. Dobra.
Sky people are scum.
Idziemy tam. Masz punkty umiejętności do wydania? Serio? No nie, no co mnie kłamiesz, gro? Słyszę ikrany. A ja tam mam iść? Ty, czy ja dobry quest wybrałem? Oczywiście, że nie. Nadeszła pora, by stworzyć więź z ikranem. Gdzie ja mam iść? A tutaj! No co mi pokazało, że tu mam iść? A dary dla klanu mi tu pokazało. O Jezu. To w takim razie chodźmy do tej krętej rzeki. Weźmy sobie tam punkcik, zróbmy sami. Cyk. Utwórz. Powiedzmy, już niech będzie taki. Gdzie jest mój znacznik niestandardowy? Czy tam?
Na is
Nie. On nie działa. Chyba.
right. Do not invite chaos.
Powiedz mi, że idę w dobrą stronę, bo ja nie wiem dokładnie.
Each day out in the forest
A, ustaw punkt orientacyjny, dobra.
is one more gift from Eywa.
Tam. Nie? Tam jest quest. Ja muszę skręcić tam. To idziemy... Aha, jest znacznik, dobra. Jak jest znacznik, to super. To idziemy do znacznika. Ja wiem, że główny quest jest w inną stronę, ale tak czy siak. Zróbmy trochę pobocznych jeszcze. Znaczy cały czas robimy poboczne, nie oszukujmy się.
What do you suppose we will do once the sky people leave?
Just live our lives, I suppose.
Ale questy trzeba porobić poboczne i te wszystkie zadania, znaczy rzeczy poboczne. Jak będziemy w okolicy, to zrobimy coś jeszcze pobocznego. Na chwilę obecną chcę zebrać ten kwiat, bo wcześniej go nie widziałem. A no, nie oszukujmy się, te umiejętności Saren tu się przydają i to bardzo. To spadanie z góry na dół to bardzo się przydaje. Szczerze, teraz też dostaliśmy lepszy pancerz, więc... Zrobiliśmy sobie lepszy pancerz, więc przyda się tak czy siak. <clears throat> Jesteśmy coraz silniejsi, też coraz silniejsi będą wrogowie. Nie oszukujmy się, na przykład na tam 30 levelu to będzie już płakanie, a nie tego. Umieranie, płakanie. Słyszę strzały gdzieś na lewo. Już nie słyszę strzałów gdzieś na lewo. No tak, ale tą odległość też by się fajnie na ekranie robiło. Tak, jest, mówiłem, że zrobię główną misję, nagle lecę gdzieś poboczne rzeczy robić, to też jest takie... Dobra, zaraz gdzieś będziemy... Czy jakaś placówka stara po tym? Po ludziach. Uuu. Coś ciekawego tu macie. Skrzyneczki są. O Jezu, dobra. Co jest? Gdzie jestem? Tu jestem.
Priya, I found an RDA dossier. Looks like orders for a botanist. And there's a picture here. A location. I'm going to check it out.
Oh, sounds promising.
Mi się zrobił quest, szukając domu część 2. Dużo tych questów mamy i trzeba tego nie porobić w końcu. Dobra. My idziemy do naszego znacznika, który jest... Tutaj? A, faktycznie jest tutaj, ale ja chcę... Tutaj trzeba pójść. Tam widzę ten kwiatek. Ziemia Saren tu. No to idziemy do góry. O, tarara, tiriri, tutaj po tej.
Dobra, idziemy tutaj. Można też tak. I to będzie tam. No tak, bo jakim cudem to lata? Znaczy w sensie te korzenie niby to trzymają, ale jakim cudem to lata, że kamień nie jest cięższy od korzenia, no to ja do dzisiaj nie, to Ridley Scott tego sobie nie wytłumaczył. Ridley Scott chyba, nie pamiętam dokładnie tego, co stworzył Awatara. To odblokowałem. Katapulta. Możesz teraz użyć umiejętności katapulta, wciskając V, by zaatakować wręcz oszołomionego PZPM, ogłuszonego lub zhakowanego przy użyciu SIDA. W ten sposób siłą wyciągniesz żołnierza ZPZ jego pancerza. Ło! Dobra. I 2 punkty umiejętności. Jak tam wyglądamy z tymi umiejętnościami? Może jakiś survivalista właśnie pójdziemy. To sakwa lecznicza by się przydała. Szósty level jest. Jak ja stąd zejść, żeby się nie zabić? Tam mogę skoczyć sobie na tą purchawę. A, no to dobra. No to brawo ja. Żeby się teraz nie zabić. Milimetry! Spróbuj ponownie. Milimetry! Gdzie ja jestem? Na dole. Odblokowałem tą umiejkę? Odblokowałem tą umiejkę, tak? Dobra, brawo ja. Okej. Tam są dwa... O kurwa, trochę was tam jest. Spadaj, kurwa. Wypadłeś. Obiegamy was. W takim razie chcę się oznaczyć. O strzała, ty. Dobra, biegniemy po tamtego. Chodź tu, kurwa.
Nie wiem, czy ja mam ich zabijać, te zwierzęta w tym, czy co. Fajne było, jak go tak wyrzuciłem w pizdu z tego. Straciłem 3 granaty, żeby w ogóle w niego trafić. Dwa miejsca w ekwipunku. Gdzie my szliśmy? Bo się strzelali, dlatego tu szliśmy. Dobra, jakieś questy w pobliżu mamy? Tropem cieni, co to jest? Dostarcz Solekowi gra... A to wiem. Zajta w obozie brzeg rzeki. Nie to. Weź to zacznij śledzić. Gdzie ja mam iść tutaj? W tą samą stronę, co jest quest główny. Okej. Dalej. Chwila oddechu. Sprawdź domowe drzewo. Pokaż mapę od razu. Gdzie jest główny quest? Tutaj, czyli te dwie te trzeba będzie wtedy zaatakować tak naprawdę po drodze, czyli to nie na teraz. Niedoceniony łowca. To jest tu obok od razu. Dobra. Znajdź miejsce katastrofy, w którym mówiła Aleum. Tam. Dobra, to idziemy tutaj. O, udało mi się nie wpaść do wody. Okej. Kuń! Mroczny koń młody. Boże, dlatego nie mogę. Nie wiem, czy to w ogóle da się na nich jeździć, ale chyba się da. Miejsce katastrofy jest gdzieś tutaj. Rozbudowy echo.
Hey, over here. Look at this place. Another of their disruptive creations, and Neon wanted me to stay put.
Was it like this when you arrived?
These sky people bodies here, some my doing, but others not. No, someone was here before us. Their flying machine is not here, but we should find out what happened here first.
But what else? Don't think so. No. An Aranahe hunter. Skilled. Spear sets off explosion, takes out a handful of RDA.
They came here with purpose. They would not stand for what the sky people are doing here.
Dobra.
Anyone copy? Come in. Listen, we already know the aircraft is FUBAR, and we know you got your asses kicked by a blue. Nice. We got more guys inbound to help you secure that damn aircraft. Keep a close watch and try not to mess that up.
Okej.
I wonder if... No.
U, drzewo.
RDA aircraft. Gets attacked midair, takes damage, parts fall out of the sky, something hits that tree. Maybe it's linked.
So we know it was not an accident. The sky people were forced down from the skies.
Tak. Pytanie teraz jeszcze, co tutaj będzie. Ślady Ikrana. Tu coś jest.
Hunter calls Ikran. RDA sees it, tries to kill it. Ikran, Hunter, both take off. In a hurry.
Coś jeszcze?
If anything could have brought down the sky people's machine, it would be an Ikran.
Think we've covered everything.
Wszystko.
I wish Neon could have seen this. To see when a hunter takes real action over grandstanding.
They were serious about stopping the construction, it seems. Even went after that aircraft.
The sky people will not abandon this site so easily. I need to warn the others. Tell Neon, there will be more of them.
The rest of the aircraft should be close by. I picked up a scent.
You have dealt with the sky people before, right? Then I do not need to wish you good luck. But good luck.
Okej. Podążaj za śladem zapachowym paliwa lotniczego. To idziemy za paliwem lotniczym. Kurde, jak dłuższy ten quest się <clears throat> wydawał się krótszy, o, że tak powiem.
Myślę, że coś zaraz do mnie podskoczy. Przepraszam. Ale mnie ostatnio na kichanie też bierze ostatnio mocno. No, widzę te gówna latające. Będziemy niszczyć potem pewnie. Uuu.
Thank you for these gifts.
Nie udało mi się zrobić łaskawej śmierci dla niego. Tak, te owoce są łatwe do zbierania, tylko w deszczu się najlepiej powinno zbierać. Ła! A to bije.
Thank you for these gifts.
Dobra, biegniemy tam. Tak, pana patyk jest pełna. No to biegniemy dalej.
I got big plans on Pandora.
There they are.
Can we just drop some kind of warhead on that tree of theirs? They attack our construction sites, they bust up our machines. Enough!
Seriously, pretty tired of risking my life for a piece of metal.
Flanking the enemy!
Udało się! Tak trochę ryzykowne, ale... Przybędą, nie przybędą? Przybędą, o kurwa.
We're losing time. Better make the most of it.
Jezus Maria, więcej was tu matka nie miała.
Jezus Maria, cztery te gówna wielkie. Ja mam tu gdzieś jakąś ucieczkę je? To jest pizda, mam tą ucieczkę. Gdzieś wyżej mogę wejść? Tu mógłbym. Teoretycznie mógłbym wejść tam na drzewo. Weźcie się znudźcie, gdzieś pójdźcie. Nie znudzicie się, nie? Też padł. O kurde, ale zajebiście weszło. Ty, nie było tak źle. Tutaj ładnie mi weszło to, że tym granatem trafiłem tych dwóch naraz, więc... Kurwa, znowu to zrobiłem. <laughs> Ale wyszło w sumie. Jezus Maria, ale ja mam... Muszę tego, dobra? Teraz. Szukaj, skrzyneczkę. O, nowa strzelba. Pokaż mi tą strzelbę. O, i lepsze obrażenia, dobra. Dobra. Przy domowym drzewie, tak? Tak. Tu jest kolejna placówka taka. Dobra, szybko podróż do domowego drzewa.
Gdzie jest ta panienka tutaj?
The Sky People will destroy the very ground beneath their feet.
Tam. Zapominam, kurde, o tym, że to tak płynnie to działa i nie muszę wybierać osobną broni i tak dalej.
I hear Adua and Itu went out on raids to attack the Sky People.
I też w Armę dawno grałem w ten sposób, że zmieniać broń, więc no.
You are okay! What did you find?
RDA were gathered around that aircraft. I drove them off.
It was brought down by one of our own. They did the right thing. They understand what we are up against.
You saw?
Yes, I see more than you think. I see you, Neon.
Wait, it was just scouting, on my regular route. But then, the noise. The awful metallic buzzing. My blood ran hot, and I had to get a closer look. Like a fool, I was discovered and had to escape.
That was you? You took down their aircraft.
I had no choice. I was defending myself.
You saw what was happening. I cannot believe you! The lengths you go to to hide your mistakes.
No, it is not that. My father, he speaks to Katnat about me with such pride. They both expect great things of me. I did not want my failure to hurt our people's spirit.
You both only want to look after your people.
I wish you would trust me more.
Yes, if I am ever to lead, I must trust my people. For your courage, you will also need to be better prepared for what lies ahead as well.
No się pokłócili. Co dostałem, co dostałem, co dostałem, co dostałem? <clears throat> Cięciwa myśliwska Nyana, długi łuk, modyfikacja cięciwy. Widać różnicę. No i zajebiście. Dobra, moi drodzy, to na dzisiaj zakończę ten odcinek. Był on wystarczająco długi. Będę się z wami żegnał. Na razie, cześć. Do widzenia.